Justina Reed miała tylko ojca, Marka Reeda. Mark Reed miał tylko matkę, Alexandrę Reed, a Alexandra Reed nie miała nikogo. Przestańmy jednak analizować drzewo genealogiczne rodziny Reedów i cofnijmy się o dwadzieścia cztery lata, do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Alexandra Reed w tym czasie nazywała się Alexandra Shepard. Miała raptem trzy lata, gdy poznała słowo bieda, które było dla niej niezrozumiałe. W wieku zaledwie siedmiu lat uświadomiła sobie, że różni się od reszty rówieśników w szkole. Mając już szesnaście lat wiedziała, że jeśli się chce, można zmienić świat. No, może nie cały świat, ale świat Lindsay Will na pewno. Ojciec Alex był dobrym człowiekiem, nawet cudownym, ale dla środowiska, w którym funkcjonowała Alex, to za mało. Murphy rzucił wszystko, gdy dowiedział się, że jego partnerka, której Alex nigdy nie poznała, zaszła w ciążę i urodziła córeczkę. To była właśnie Alex. Jako że partnerka nie chciała dziecka, Murphy postanowił wziąć na siebie pełną odpowiedzialność. Podjął wtedy pracę w jednej z lokalnych fabryk soli. Życie to nie słodycz, za pierwszym razem śmiał się z tych słów, a za drugim już płakał. Nie, ta historia nie dotyczy pracy i długów Murphy'ego Sheparda, ale sytuacji, która przydarzyła się jego córce, Alex. Otóż Alex uczyła się dobrze, wręcz znakomicie. Przez lata podnosiła swoje wyniki w nauce, nie miała żadnych zaległości i poprawek. Robiła to wszystko, aby zdobyć jak najwięcej stypendiów na studiach i nie obciążać wydatkami ojca. Nie wiedziała jeszcze, że jej ojciec nigdy nie oszczędzał pieniędzy na jej studia. Po co? Czy edukacja nie jest darmowa? Wszyscy nauczyciele wspierali Alex w jej wysiłkach, bo tylko ślepy mógł nie zauważyć jej uporu i ambicji. Gdy poznaje się historię Alex i samą Alex, najpierw można ją niesamowicie pokochać, a potem równie mocno znienawidzić. Lepiej ograniczyć się po prostu do zwykłego szacunku dla starszej już osoby. Determinacja to coś, za co można było ją kochać i nienawidzić. Pozytywna cecha, a z różnych punktów widzenia ocenia się ją inaczej. Alex, jak każda nastolatka, miała przyjaciół i wrogów. Świat nie dzielił się już wyłącznie na dobrych i złych, ale raczej na bardzo złych i trochę złych. Dziewczyna miała jedną przyjaciółkę, a wszyscy oprócz niej byli wrogami. Oczywiście ktoś czasem ściągał od Alex pracę domową, ale to nie świadczyło o przyjaźni, a o nadciągających kłopotach, gdy złapie ich jakiś nauczyciel.
Dla Lindsay Will, która stanowi antagonistkę w naszej historii, świat dzielił się na bogatych i biednych. Dlaczego? Cofnijmy się jeszcze w czasie. Dzieciństwo Lindsay Will było takie samo jak każdego innego przeciętnego amerykańskiego dziecka. Na śniadanie jadła gofry, dwa jajka, bekon i popijała to wszystko mlekiem. Co mogłoby pójść źle? Może to telewizja, którą oglądał ojciec Lindsay, albo kreskówki, które Lindsay sama oglądała, a może bezdomny chłopiec, który zniszczył jej kiedyś czerwony balonik, a może właśnie ten fakt, że jej dzieciństwo było takie samo jak wszystkich innych. W takiej sytuacji można powiedzieć tylko jedno. Nie ma sensu szukać odpowiedzi na pytanie, dlaczego Lindsay Will to zła osoba. Ona po prostu była jaka była i nie dało się tego zmienić. Tak więc po ukończeniu szkoły średniej Lindsay Will sama postanowiła zostać nauczycielką. Tak też zbiegły się drogi Alex Shepard i Lindsay Will, uczennicy i nauczycielki. Ale o czymś ktoś najwyraźniej zapomniał, przede wszystkim dwójki ludzi. Wszystko zaczęło się, gdy nauczycielka języka angielskiego w jednej ze szkół w Kalifornii zaszła w ciążę i poszła na urlop macierzyński. Lindsay Will zatrudniono na stanowisku nauczycielki. Te słowa szokowały, ale poza Alex nikt nie odczuł różnicy. Po jesieni przyszła zima, po zimie wiosna, po wiośnie przyszło lato, a ta zmiana w kadrze nauczycielskiej wciąż zaskakiwała. Tymczasem świat Alex, świat, o którym opowiemy, był znacznie głębszy niż wszystko, co ją otaczało. Nienawiść Lindsay do biednych dała się jej we znaki. Każdego dnia nauczycielka wzywała Alex do tablicy. Codziennie tylko ona odpowiadała na pytania z poprzedniego tematu, a mimo to dostawała od Lindsay złe oceny. Wszyscy wokół uważali zachowanie nauczycielki za niewłaściwe. Nie żeby lubili Alex, ale najwyraźniej nie lubili też Lindsay. Początek pory deszczowej był dla Alex najgorszym okresem. Pieniądze ojca czasami nie wystarczały nawet na jedzenie i podstawowe rzeczy, a dziewczyna potrzebowała do tego butów. Wszystkie koleżanki w jej szkole mogły sobie pozwolić na drogie botki z kryształkami po bokach, błyszczącą powłoką zewnętrzną i futerkiem od wewnątrz. Ale Alex o takiej parze prosto ze sklepu mogła sobie tylko pomarzyć. Spędzała godziny i dni kręcąc się przy witrynie i przyglądając się tym butom. Kiedyś miała odwagę powiedzieć ojcu o swoim marzeniu. Drogo ich to kosztowało w przyszłości. Buty na zmianę były obowiązkowe w każdej szkole, także w tej, w której uczyła się Alex. Uczono ich także, aby nie różnili się od siebie, siedzieli prosto, nie ziewali, a po przekroczeniu bram szkoły całkowicie zacierali swoją indywidualność.
Alex nie spełniała tylko jednego punktu – nie miała butów na zmianę. Nauczyciele dyżurujący w szkole udawali, że nie zauważają tak oczywistego braku. Wszyscy wiedzieli, w jakiej sytuacji znajdowała się jej rodzina, a ona nienawidziła tego jeszcze bardziej niż jedzenia, które musiała jeść i materaca, na którym musiała spać. Nienawidziła tych spojrzeń, choćby tych, które z nutą współczucia w półuśmiechu rzucał pan Benson. To gorsze niż świat, w którym przyszło jej żyć. Wszyscy nauczyciele wyświadczyli jej przysługę, ignorując brak butów. Lindsay Will nie była jedną z nich. Może dlatego, że nie pochodziła z Kalifornii. A może dlatego, że nie widziała granicy oddzielającej biednych od bogatych. Nie, wręcz przeciwnie. Lindsay Will podkreślała ją zbyt wyraźnie, dlatego Alex jej nie lubiła. Faktem było, że wszyscy robili to samo, tyle że nie w aż tak jaskrawy sposób. Bardziej niż pełen współczucia uśmiech pana Bensona, który towarzyszył jej każdego dnia w drodze do szkoły, Alex Shepard nienawidziła tylko hipokrytów. A tacy byli niemal wszyscy. Wróćmy jednak do głównego tematu. W dniu, w którym Lindsay Will po raz pierwszy miała zjawić się jako nauczycielka w kalifornijskiej szkole, która znajdowała się naprzeciwko sklepu ze słodyczami pani Bingle, psychika Alex Shepard została na zawsze i nieodwracalnie złamana. Chwytając Alex za rękę, która wchodząc do szkoły nie zmieniła podartych tenisówek, Lindsay Will uśmiechnęła się, być może pierwszy raz od ponad trzydziestu dwóch lat. Wyglądało to jak złapanie myszy w pułapkę przez paskudnego kota, niczym w kreskówce Tom i Jerry, która, nawiasem mówiąc, była ulubioną kreskówką Lindsay od dzieciństwa. Nauczycielka wprowadziła Alex do klasy, mocno trzymając ją za rękę, gdyby ta chciała uciec. Rzuciła, że każdego obowiązują takie same zasady i Alex musi ponieść konsekwencje. Po wystawieniu dziewczyny na pośmiewisko, nauczycielka wróciła do swojej pracy, a inni uczniowie wytykali Alex palcami. To trochę tak, jakby stado owiec zaczęło szydzić z jednej czarnej owcy. Alex nie płakała, nie wybiegała z klasy, ale wzięła plecak i po prostu wyszła. Na liście obecności w dzienniku tylko przy jej nazwisku nie pojawił się plus. Na tym koniec historii Alex, ale teraz do akcji wkroczył Murphy Shepard. Wracając do domu wcześniej niż zwykle, Alex zastała ojca w domu. Żadne z nich nie miało odwagi zapytać, co się stało. Jedno wydawało się jasne, oboje byli głęboko przygnębieni. Dla obojga wiązało się to w pewnym sensie z nadchodzącą porą deszczową.
Trzy tygodnie później przy kolacji cała prawda wyszła na jaw. Zwolnili mnie, rzucił Murphy. Lindsay Will upokorzyła mnie, bo jesteśmy biedni, powiedziała Alex. Mieli poważne problemy, które w obu przypadkach wiązały się z pieniędzmi. Zamiast każdy rozwiązywać swój własny problem, oboje postanowili od nich uciec, stawiając problem drugiego ponad własny. Ojciec chciał rozprawić się z nauczycielką, która poniżała jego córkę, a córka znalazła pracę w kinie. Była jeszcze za młoda, żeby pracować w fabryce. Wróć za trzy lata, usłyszała od człowieka, który zamknął jej drzwi przed nosem. Murphy wziął pieniądze ze skrytki i skierował się do szkoły, ale zatrzymał się i wszedł do cukierni pani Bingle. Z poważną miną zjadł ciasto, a wychodząc z kawiarni z szerokim uśmiechem na twarzy, poszedł do Daymore i kupił swojej córce botki. Niejedna osoba nie kryła uśmiechu po ciastach pani Bingle. Po tym wszystkim Murphy Shepard stanął przed prawdziwym problemem. Szkoła. Wszedł do budynku i przyniósł córce buty na zmianę. W porównaniu do nowych botków ze sklepu Daymore, buty pozostałych dziewczynek wyglądały na już znoszone. Rzecz w tym, że po bokach botków Alex pojawiły się dodatki z najnowszej kolekcji. To spowodowało, że nawet Lindsay Will po raz pierwszy w życiu krzyknęła. Nic wcześniej tego nie spowodowało. Alarm w gabinecie dyrektora zaczął mrugać, a on postanowił sprawdzić, co się stało. Wszyscy milczeli, nikt nie odważył się powiedzieć ni słowa. Jeden z nastolatków nie wytrzymał napięcia i opowiedział wszystko, co się wydarzyło, a nawet więcej niż było trzeba. Chłopak był zbyt zdenerwowany, a tym chłopakiem byłem ja. Po zapoznaniu się ze szczegółami sprawy Lindsay Will zwolniono. Murphy Shepard dał jej nauczkę. Można nawet powiedzieć, że piękną nauczkę. Choć nie miało to oczywiście wpływu na ich dalsze życie, to jednak nieco zmniejszyło dystans między ojcem a córką.